No niby okej, ale czy ta drużyna jest tego warta?
Nie wiem, trzeba zapytać kibiców Lecha.
Mamy przerwę reprezentacyjną, więc z tego tytułu postanowiłem tutaj troszeczkę przykładów takich reprezentacyjnych przemycić. Będziecie mieć zadanie odgadnąć narodowość drużyny, w sensie jaka to jest reprezentacja, na podstawie wartości rynkowych. Są to jedenastki w miarę aktualne. E, chyba tylko jedna jest sprzed kilku miesięcy, pozostałe są raczej z października, z tej ostatniej kolejki jakichś różnych eliminacji, więc e, no, powinno być wszystko w porządku.
Mhm. Jest w porządku, dobrze jest, dobrze robią, dobrze jest, wszystko jest w porządku.
E, już w porządku, mój żołądku. Czekaj.
Dobry przekaz leci? To jest to, chłopaki?
Tak.
Ale zanim przejdziemy do tej głównej części, Adam tutaj zaraz się pojawi i wam coś powie ciekawego.
A, no właśnie, tylko czekajcie, muszę przebrać bluzę. Ale zanim przejdziemy do właściwej części odcinka, mam dla was małe przypomnienie. Jak pewnie wiecie, współpracujemy od pewnego czasu z grą Football Team Game, bezpłatną grą przeglądarkową. No i teraz, korzystając z okazji, do tej gry sobie zajrzymy, przedstawiając wam po raz kolejny naszego zawodnika Adama Krzywego. Słuchajcie, ostatnio mówiłem wam, że nasza drużyna znajdująca się aktualnie w drugiej lidze całkiem nieźle sobie radzi, ale powiedziałem jednocześnie, że zwrócę uwagę na progres naszego piłkarza i żeby wam ten progres unaocznić, pokażę wam jedną ciekawą rzecz. Jak widzicie z ekranu głównego, treningi w tym momencie się odbywają, nasz piłkarz trenuje. W tym akurat konkretnym momencie dwa parametry związane z rozgrywaniem. To dla niego jest bardzo istotne, bo jest to środkowy pomocnik, jak widać po tej oto grafice. Widzicie również, że przy jego umiejętnościach widnieje konkretna liczba sto osiemdziesiąt cztery, a po prawej stronie macie zakładkę tak zwaną szatnię, gdzie widać, jakie przedmioty wpływają na kwotę, na liczbę, o której przed chwilą wam powiedziałem. Mamy tutaj cały set Nerazzurri, ale co się pewnie rzuca w oczy, mamy trzy czerwone przedmioty i jeden przedmiot złoty. No a jako że my chcemy w sumie stworzyć w tej grze fajnego Golden Boya, no to trzeba te czerwone przedmioty zastąpić złotymi. Oczywiście nie mogą to być przedmioty byle jakie, powinny to być przedmioty Nerazzurri. A tak się akurat składa, że jak widzicie po tej grafice, kupiłem takie przedmioty. Mamy koszulkę Nerazzurri, mamy spodenki Nerazzurri i mamy korki Nerazzurri. Co ciekawe, dwa z tych przedmiotów są z atrybutami, które my cenimy. Koszulka Nerazzurri z rozgrywaniem, spodenki Nerazzurri z kondycją, która środkowym pomocnikom jest bardzo potrzebna. Teraz zakładamy wszystkie przedmioty i zobaczymy, co się stanie. No i dobra, założyliśmy każdy z trzech przedmiotów, teraz mamy cały złoty set i spójrzmy na ocenę ogólną zawodnika. Drastycznie zbliżyła się do dwustu. Permanentnie, na stałe, bo te przedmioty już nam nie znikną, w związku z tym No po prostu zwiększyliśmy jakość naszego piłkarza. Co ciekawe, każdy z tych przedmiotów, tutaj na dole to widzicie, ma konkretną liczbę. Na przykład nasze getry mają poziom trzynasty, nasza koszulka ma poziom czwarty. Jest to poziom ulepszenia. Korki i spodenki jeszcze ulepszenia nie mają, ale co za problem, możemy przecież to w każdej chwili zrobić. Ulepszamy i dzięki powodzeniu tej inicjatywy nasz przedmiot jest lepszy. Przy każdym ulepszeniu spada szansa na pozytywne ulepszenie na tych wyższych poziomach. Zwróćcie uwagę na szansę ulepszenia. Teraz zwróćcie uwagę. Jest ono naprawdę na granicy, na krawędzi. Wówczas trzeba używać złotych piłek albo piłek specjalnych, żeby szansa na powodzenie była większa. Ja sobie mogę zatem, no, przez jakiś spokojniejszy czas zarówno spodenki, jak i korki bez żadnych problemów ulepszać. Na niższym poziomie nie ma większego ryzyka. Na jeszcze jedną rzecz chciałem Wam zwrócić uwagę, bowiem mówiłem o tych specjalnych umiejętnościach, o rozgrywaniu i o kondycji. No to nasze korki i nasze getry mają parametry, które mnie średnio interesują. O ile gra defensywna jeszcze mi jakoś odpowiada, chociaż też chciałbym się za nią wziąć za niedługo, o tyle korki i stałe fragmenty są w moim przypadku kompletnie niepotrzebne. W związku z tym zmienimy w korkach Nerazzurri tę umiejętność i postaramy się, żeby była to kondycja lub rozgrywanie. Musimy wybrać ten przedmiot, no i kliknąć losowanie. Jeżeli nam się poszczęści, to któryś z tych dwóch parametrów nam się wylosuje. Jeżeli to się nie powiedzie, no to do skutku, ale spójrzmy. Akurat trafiło na rozgrywanie, cóż za przypadek. Mamy rozgrywanie. Opcje, które Wam dzisiaj pokazałem, to tylko jedne z naprawdę licznych opcji rozwoju piłkarza. Oprócz tego możemy rozwijać swoją drużynę. Ja Was do drużyny piłkarzyki z tego miejsca serdecznie zapraszam. Mamy sporo wolnych miejsc, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, żeby dołączyć do naszej drużyny, to zapraszamy. Spokojnie można aplikować. Przypominam również, że w opisie znajdziecie link, który pomoże Wam założyć konto Football Team Game. Jeżeli zaś skorzystacie z tego linku, otrzymacie na start naprawdę fajną dawkę energii. Idealnie, żeby się rozkręcić na początku gry.
No i z powrotem w tej pierwszej bluzie, tak?
Tak, tej, w której zaczęliśmy nagrania.
Ja nawet nie zauważyłem, bo czarne, czarne. All black everything. E, dobra, to co, nie przedłużając, tam wpadajcie do oczywiście linku w opisie, a i subskrybujcie, prosimy o subskrypcję, bo ostatnio coś zaczęliście mniej subskrybować, a fajnie by było, jakbyście zaczęli znowu dobrze subskrybować.
Zapraszamy. I subskrybujcie ten kanał.
<laughs> I sprawdźcie, czy macie subskrypcję, bo czasami znikają na YouTubie, zdarza się tak.
E, przypominam jeszcze o Quizersach też. Znikają, no. Dobra, e, pierwsza... Przepraszam.
W Departamencie Tajemnic czasami się znika.
Korneliusz Knot. A dlaczego nazwisko Fudge przetłumaczono na Knot, a nazwisko Weasley już nie przetłumaczono?
Nie wiem.
Czy nie stworzono czegoś, co przypominałoby bardziej polską wersję?
No bo to by nie było, to była kwestia marki chyba, wiesz?
To są te nazwiska oryginalne. Te nazwiska oryginalne muszą być.
No, no zostały, no.
Mm.
Granger, Potter, Potter na przykład, garncarz.
No bo to jest budowanie marki pewnie, nie?
Harry Garncarz.
Hen- Henryk Garncarz.
Henryk Garncarz!
Panie garncarzu!
Przygody Henryka Garncarza.
Panie Potter? Dobra.
Dobra.
Co tak, co tak ostro garncarz? <laughs>
Dobra, lecimy.
Pierwsza runda.
Tylko to trzeba by było chyba w wołaczu. Co tak ostro
Proszę.
No tak, no, no, no.
garncarzu?
Garncarz. No to by było poprawnie.
A, dobra, czterdzieści osiem milionów.
Aj! Bije tutaj, zimny kraj, zimne flow, zimna...
No na pewno nie Polska.
Woda.
Na pewno nie Polska. Mm.
Skąd on to wziął? Przygotował się do tego?
Możliwe. To jest reprezentacja jakaś, okej.
Dobrze, że dwóch złotych nie wyjąłem.
O.
To jest reprezentacja jakichś średniaków po prostu, bo wartości w obecnej sytuacji rynkowej, przy obecnym rynku, raczej takiej przeciętnej repry. czterdzieści osiem milionów się rzuca w oczy i dwadzieścia milionów na lewej obronie.
Napastnik, dobry napastnik.
Mm.
Kurde, jakby bramkarz był droższy, to bym miał pewien strzał, ale tak, tak, to średnio.
Powiem wam tak, przy niektórych przykładach nie ma co się sugerować czasami tym bramkarzem, bo widziałem, że z uwagi na jakieś kontuzje albo zmiany taktyczne nie zawsze byli wystawiani ci domyślni, aczkolwiek akurat chyba w przypadku tej drużyny jest to, jest to przykład domyślny.
Domyślnie, okej. Okej, okej, okej.
A powiedz mi tylko, czy rozumiem, że brałeś z całego cyklu eliminacyjnego nie tylko euro?
Przynajmniej na ten moment. Nie tylko euro.
Okej, czy może być cały świat, no i to jest problematyczne. No ale dobra, spróbujmy.
Dookoła świata.
Spróbujmy.
Zaraz ci to zrobię jak mata. Nic wam nie przychodzi do głowy?
Znaczy inaczej, ja wertuję teraz reprezentacje, wertuję reprezentacje, które mają przeciętnych piłkarzy, ale mają jakąś gwiazdę.
To jest Europa. To jest Europa. Tak wam podpowiem.
I wiadomo, że to nie mogą być reprezentacje z pierwszego szeregu. Tylko muszą być raczej z takiego, nawet powiedziałbym nie drugiego, tylko trzeciego.
Mhm.
Dobra, ja mam pewne skojarzenie. Nie zgadza mi się, co prawda, tak jak powiedziałem, ten bramkarz. Według mnie tam powinna być wyższa wartość, ale coś muszę napisać. Już się za długo zastanawiam.
Kurde, kto, która narodowość ma takiego kozaka napastnika przy braku innych opcji?
Skrzydła też nie są złe. Na lewej stronie obrońca też się jawi jako raczej postać popularna.
To będzie raczej głupi strzał.
Nie ma głupich strzałów.
Ja mam głupi strzał. <laughs> Nie ma głupich, ja chciałem powiedzieć, że ja mam, więc sobie zaprzeczyliśmy wzajemnie.
Ja, ja chyba wybrzmiałem głośniej.
Pewnie tak.
Bo siedzę po środku. Myślałem w ogóle, że powiedzieliśmy to samo.
Nie.
Zagłuszyłem cię.
O Jezu.
Europejska, Adam.
No wiem, ale no stary, na całą Europę teraz przewertuję i nic mi nie pasuje do tego. Serio, żadne państwo mi nie pasuje. Żadne. No z jakaś Bośnia, no nie pasuje mi tu taka na przykład Bośnia, Serbia, żadne, nic z Jugosławii mi nie pasuje, z Europy Wschodniej mi też nic nie pasuje. Środkowej myślę o jednej reprezentacji, ale znowu te wartości powinny być wyższe na uśrednionych miejscach. Ja, szczerze powiedziawszy, jestem pokonany tym przykładem, więc ja muszę spasować. No przepraszam.
Dobrze.
Ja nie wymyślę nic.
Dobra, ja poszedłem za tym, że to może być Szeszko, więc poszedłem za Słowenią.
A jest to Walia.
Walia, ojej, zapomniałem całkowicie o Walii.
Walia. A.
Pomyślałem o Szkocji i wykluczyłem Szkocję, a Walii nie wziąłem pod uwagę.
No dobra.
No niestety.
Dwójka.
Ale czekaj, a to jest Brennan Johnson!
No.
Ojej. Nie no, faktycznie można to było wykminić, ale, ale nie, nie pomyślałem o Walii, nie pomyślałem o Walii.
To był trudniejszy przykład. Kilka będzie takich moim zdaniem do odgadnięcia e, zaraz po pierwszym spojrzeniu.
Ale z tym e, dobre skojarzenie, ciekawe, ciekawe.
Runda kolejna.
Dziękuję. Okej.
No i znowu mamy jeden punkt zaczepienia, bo mamy strasznie dużo średniaków i trzydzieści pięć milionów, jeden pomocnik środkowy.
No po to też daję te, te punkty zaczepienia. Nawet dwa, no bo tu macie wyróżniające się te, tą część pomocników tak naprawdę na, na tle pozostałych. No. To jest Europa też.
A jednak. Ale Europa czy UEFA?
Europa.
Nie, tam też by było więcej.
Tu były chyba delikatne roszady. E, powinien się chyba jeszcze znaleźć jeden taki dość dobrze wyceniany piłkarz. Bardziej w ataku.
Mhm.
Ale no skupcie się na tej prawej stronie. Tych trzydziestu pięciu milionach.
To jest naprawdę słaba reprezentacja.
Hmm, czy taka słaba? Zróbmy, spójrzmy na mm, skład reprezentacji Polski przeciwko Wyspom Owczym. Zobaczmy, jak, jakie wartości rynkowe tam były.
No te wartości też by były mniejsze, no. Ale na pewno większe niż tutaj.
Na pewno większe, bo masz chociażby Kasza i Milika, którzy ci już bardzo dużo zawyżają.
Ziela.
No i Ziela, Ziela, Zielu jest najwyżej
Oczywiście resztę. No, ale Ziela można by było do tej trzydziestki
Szczęs.
wyceniający.
piątki jeszcze dopasowywać. Chodzi mi o to, że...
Dajcie znać, jak wam idzie.
Dobra, to jest to drużyna
Nie podpowiadaj, już podpowiedziałeś, już podpowiedziałeś Europę, już wystarczy tych podpowiedzi. Musimy to wykombinować z krzywym.
tych dobrze wycenia- wysoko wycenianych piłkarzy kojarzycie na pewno. W sensie kojarzycie. Obserwujecie ich.
Dobra, ja spróbuję. Zobaczymy.
Ja teraz nie mam właśnie żadnego punktu zaczepienia.
Czyli bawisz się w Adama w pierwszej rundzie?
Eee, Dobra, nie, z- zrobię tak.
Ja muszę zacząć siedzieć tak jak wy, bo to wychodzę jak budki się wydaje.
Tylko że on grałby wyżej, ale... To jest... Nie no.
Dobrze, to co? Coś się znalazło na waszych tabliczkach.
Nie, ja, ma, ja strzelam, ale nie, ja strzeliłem w Albanię, no nic innego nie wpadnę,
Dodałem Węgry.
A są to Czechy.
na nic innego nie wpadnę. Ja cię gacie!
Ja stwierdziłem, że Souček nie będzie tyle warty.
No, a jest.
Ale kurde, Czwanczara tak mało, Coufal relatywnie mało, Kral słabiutko,
Ja też właśnie z tym Coufalem się zdziwiłem. Byłem, prze byłem przekonany, że Coufal to będzie koło piętnastki.
Kuchta też mało stosunkowo, no Pawlenka okej, Krejci okej, Holesz okej.
I tam kogoś brakuje na, w ataku, nie? Tam powinien być ktoś lepiej wyceniany w ataku.
No, no ja myślałem, że Hložek jeszcze mógłby być, no Hložek miałby dużo więcej, no Hlożka nie było teraz, ale Czwanczara tak mało?
No.
Ja jestem w szoku, naprawdę. Całkowicie wykluczyłem Czwanczarę, ale przynajmniej dobrą grupę uderzyłem. <laughs> No nic, no na razie nas pokonuje ten quiz, ale to nie znaczy, że on jest mega trudny, po prostu nie przychodzą do głowy...
Oj.
Oj, te przykłady.
A tobie przyszło, przyszła S M S ci przyszedł.
Odpowiedzi teraz.
Dokładnie, spóźniony. Dobrze, to kolejny przykład, trzeci tym razem. I to już nieco ciekawiej.
No i tu już jest inaczej. Tylko że to jest równie niezbyt oczywiste jak te poprzednie. Pomimo tego, że są wyższe wartości.
No to mogę wam powiedzieć, że w tym przypadku akurat mamy do czynienia z nieeuropejską drużyną. To może trochę, to może wam trochę pomóc.
Tak już myślałem. Pomogę.
Wymień trzy nieeuropejskie drużyny zagraniczne. Co?
Nie znam nic.
pięć sekund. Jak macie, jesteście spragnieni pięciu sekund, to na Quizersów odsyłamy. Tam mieliśmy w wydaniu nieco bardziej popkulturowym, ogólnowiedzowym.
A może...
Spróbuję.
Ja mam, ja mam strzał kompletny.
Poszliście w nieco innym kierunku obaj. Tu mamy u Adama Senegal, u Krzywego mamy Meksyk, a jest to reprezentacja Stanów Zjednoczonych.
Senegal bez Mendiego.
Kurde!
Ha, ha, ha. Balogun, Pulisic, Chorwat na bramce.
Stwierdziłem, że Pulisic nie będzie tak yy, drogi, no.
Mm.
Chociaż nie, on jest młody, więc no, mogło to być. Dobra, mamy z, cały czas zero zero.
No, mają solidną, solidną tę ekipę. To czwóreczka. I tu powinno być prosto.
Uuu. Okej. O kurde, ale drogi chłop tam jest.
I gruntu nie będę podpowiadał.
No, no nie podpowiada, nie trzeba.
W tym przypad- w tym przypadku wydaje mi się, że to jest na tyle oczywiste.
Znaczy w sensie... Jest duża przepaść, jest duża przepaść rzeczywiście. A, dobra. Tak, masz rację.
No nieźle.
Ja się będę w szoku, jeżeli tak nie będzie.
No, wydaje mi się, że jest tylko jedna, która mogłaby...
Która pasuje, że i bramkarz, i ofensywny napastnik.
Tak, która pas... Tak.
Znaczy w sensie i ofensywny zawodnik.
No.
Hmm.
A potem w sensie takie, taka płaszczyzna praktycznie.
Hmm.
Poza tą jedną dziesięciomilionową postacią, którą, nad którą się teraz zastanawiam.
Jakbyśmy zaokrąglali, to niektórzy to są warci zero, nie?
Kurde, nie lubię takich sytuacji, bo ja teraz
No, no tak, no.
Dwóch.
kompletnie nie mam żadnego tropu. W sensie mam jeden trop.
Pomyśl trochę, może wpadniesz. Bo myślę, że jak zaczniesz wertować, to może ci się kropki połączysz może. W sensie, żeby nie było, ja <laughs> się zaraz okażę, że może mam źle, ale wydaje mi się, że mój tok rozumowania jest słuszny.
Krzywy. Musimy ci wysłać na jakieś szkolenie z myśliwiectwa.
Myśli, myślistwo.
Na myśliwiecką ci trzeba wysłać.
My, myśl, myśli, myśliwiectwo to się nazywa? Czy, czekaj, jak to się...
Myślistwo.
Nie, właśnie to jest jakieś myśli, myśliwiectwo.
Krzywy gra w Settlersy jak coś. Tam masz myśliwych, nie?
Myślistwo to ja wiem, że funkcjonuje taka nazwa, ale
Nie, myśliwi to nie było.
W Settlersach nie ma myśliwych?
wydaje mi się, że jeszcze jest...
W trójce nie było czegoś takiego jak myśliwi. Mm.
Dobra, Krzywy, co? Masz czy nie masz?
No czekaj, no kurde, Adam się dużo dłużej zastanawiał.
Ale Adam już ma. A ty nie masz.
No ja też miałem. Eee... A ja bym poleciał w jedną rzecz, którą już napisałem, bo tam się broni napastnik i bramkarz, ale myślę o czymś jeszcze innym.
Jak się masz? Dobra, e, okej, Krzywy widzę, że już coś zapisał.
Zapisałem to co wcześniej, czyli Oblak i, i Szeszko tutaj jest według mnie.
A, uwaga. Nie, nie, nie pokazuj jeszcze, tylko powiedz mi, czy jak ci pokażę tak i popatrzysz na Mamar- Mamardaszwiliego i
A jest to...
No też się to broni.
Kwarackelię.
Jest to Gruzja.
Jest! Mikautadze. No proszę. Jest! Dało się jedną rzecz skojarzyć, moi drodzy.
No.
Jest nieprawdopodobne.
Tu musiałem tak wrzucić to nazwisko, bo mi się nie chciało zmieścić.
<laughs> Ojej.
Niesamowite są te nazwiska. Dawita Szwili.
Jest.
Kitejszwili. Kochoraszwili.
No.
Runda piąta.
O kurde, co tu się stało?
I do ogarnięcia to jest moim zdaniem. Też. E, przy czym na bramce tutaj faktycznie doszło do roszady. To jest ten przykład, gdzie podstawowy bramkarz, nie wiem czy z uwagi na kontuzję, czy z uwagi na preferencje taktyczne, nie wnikałem w to, ale został osadzony na bramce i jest zdecydowanie więcej warta niż jeden milion.
W sensie, no jest jedno oczywiste skojarzenie. Ja od razu w nie lecę. Bo nie ma co. Jeszcze jak teraz powiedziałeś, zacząłeś gadać o tym bramkarzu.
Jedno oko na e, Maroko.
No, dokładnie. Maroko. Ashraf Hakimi, En-Nesyri.
Jest oczywiście Maroko. I ten Hakimi tutaj moim zdaniem...
A tu nie ma Amrabata.
Nie, nie ma właśnie, bo
No nie, byłby droższy, no.
A, Mazraoui.
Amrabat był właśnie chyba kontuzjowany.
Nayef Aguerd.
E, Hakimi tutaj e, moim zdaniem był idealnym.
Czemu dałeś uśmieszek przy Mohamedim?
No bo milion i właśnie w kontekście tego, że to nie jest podstawowy bramkarz jednak, nie?
Okej.
No milion, a masz samych piłkarzy jednak w miarę dobrze wycenianych, no to jest to pewien uśmieszek.
No. Nie, to widzisz, ciekawe, ale na przykład taki przykład od razu, nie?
I przegrali, nie? Z tego co ko- kojarzę, to przegrali chyba. Czy nie?
A nie wiem, nie sprawdzałem tego wyniku z R P A.
Wygrali. Albo chyba wygrali?
Nie wiem, nie wiem.
Nie sprawdzałem tego wyniku z R P A.
Chyba wygrali cztery zero.
Nie wiem.
Albo przegrali cztery zero? Nieważne. Eee, runda szósta, przedostatnia.
Z, R, z R P A to ciężko, żeby przegrali cztery zero.
No właśnie dlatego coś mi tutaj nie grało. Oj, tutaj co się dzieje? Co tu się stało?
No i tu jest już...
No, jest intrygująco.
Jest impreza. Mogę wam podpowiedzieć, że jest to grunt europejski i jest to drużyna,
Europejski. Tak. No, musi być Europa. Za dużo dużych wartości.
która
No ja mam...
ma sporo piłkarzy dobrze wycenianych. Więc niekoniecznie akurat te nazwiska, które wam się wyświetlą, są tymi, które gdzieś tam jawią się jako mm, te podstawowe w waszym odczuciu. Widzę. Ciekawie zrobiłeś Europę, no. siedemdziesiąt pięć milionów, sześćdziesiąt milionów, a przede wszystkim czterdzieści pięć milionów za bramkarza. To jest dość spora kwota. Nie jest wielu do, tak dobrze, tak wysoko wycenianych bramkarzy.
No, tak.
Hmm.
Tak więc myślę, że tutaj możemy ograniczyć sobie te nazwiska do chyba dziesięciu, które ewentualnie by mogły na tym poziomie się znaleźć wartościowym.
Najgorsze jest to, że przez te roszady to w zasadzie może być każda czołowa reprezentacja praktycznie.
No mówię, ten, ten, ta siedemdziesiątka piątka na pewno jest tutaj sporą podpowiedzią i ta czterdziestka piątka zarówno w bloku obronnym, jak i...
Ja mam pewien pomysł, ale jeszcze chcę poczekać.
Mhm, okej, no to czekamy.
Ja mam zapisane, pierwsze skojarzenie jest najlepsze.
To jest przedostatnia runda, przypominam. Nie wiem, jaką mamy...
dwa jeden jest.
dwa jeden, okej.
No nie, ja mam trzy reprezentacje. Nie zostawiam to, co napisałem, chociaż jestem prawie pewien, że to jest...
Błędna odpowiedź. No Adam, strzelaj też w takim razie.
Dobra, to strzelam. Niech to będzie, nie wiem, Holandia bez kilku kluczowych piłkarzy.
A ty dałeś co?
Dałem Hiszpanię.
Nie jest to ani Holandia, ani Hiszpania, są to Włochy.
Ani Holandia, ani Hiszpania. Myślałem o Włochach, ale brakowało mi Chiesy tutaj, na tej rozpisce.
No bo go nie ma.
Nie ma go.
No dlatego mówię, no.
Donnarumma czterdzieści pięć, no to jest teoretycznie okej. No Barella i Tonali rzeczywiście. Kurczę, no. Ach, no dobra, trudno. Nie ma punktu.
Nie ma. Dobrze, to runda ostatnia, siódma.
Ostatnia.
I tutaj też powinno być nieco łatwiej. Brakuje tu jednego piłkarza w ataku, który jest wyżej wyceniany, ale chyba coś nie, tu pamiętam, że był bandaż. Z uwagi na kontuzję nie został uwzględniony w tej jedenastce. I jest to drużyna europejska. To tak jeszcze dopowiadając.
Mhm.
To jeszcze wam podpowiem. W taki mniej oczywisty sposób. W jednej drużynie jest dwóch zawodników, którzy mają dokładnie tak samo na nazwisko.
W tej drużynie?
Tak. W tej jedenastce tutaj na tym. A nawet trzech chyba. Ale dwóch na pewno. dwa jeden cały czas, więc Krzywy jeszcze ma szansę na wyrównanie. Adam może uciec.
A, europejska powiedziałeś.
Europejska. Coś chciałeś zapisać?
Już byłem gotów zapisać Koreę. Kim, kim.
A, i że Sona nie ma, tak?
Nie, że są to pięćdziesiątka, tak myślałeś?
E, tak, no.
A, okej, ale chyba więcej jest więcej.
Ale Kim Min-jae nie ma.
No, chłopaki.
Co, pasujemy krzywy?
Ja mam szansę, wiesz, cię dogonić teoretycznie, no.
Ja już więcej nie chcę wam podpowiadać.
Europejska.
Już podpowiedziałem.
Dobra, ja strzelam, ale to jest niczym nie podparte, po prostu chcę coś zapisać i, i tyle, nic więcej.
Dobra, ja też strzelę w takim razie, ale...
Okej.
Słowenia.
Poszliście.
Ja dałem Węgry.
Węgry, Słowenia, jest to Serbia.
Nie, no nie.
Macie Savic, Savic.
Ale co to za pułap? Milinkowicz-Savić na skrzydle.
Ale tak, tak
No.
Sergiej Milinkowicz-Savić.
został, tak został i nie ma tutaj ee,
Nie ma Kosticia.
e, ale w ataku nie ma e, Vlahovicia, no, który jest najlepiej wyceniany.
Vlahovicia. No ale Vlahovicia nie ma, Mitro tam gra, ale...
No, tak jest, taki no.
Tadic pięć i pół już teraz ma tylko.
No, to, to też było dla mnie wielkim zdziwieniem. Mamy Milenkowiczów tutaj, dwóch i Milinkowicza.
Gudelj sześć. Ojej. Nie no, ten Milinkowicz-Savić w sensie kompletnie.
Savic, Savic.
Ja tak mocno miałem przypisanego Milinkowicza-Sawicza w mojej wyobraźni do środka pola, że jak sobie na początku analizowałem ten przykład, to jechałem od Grecji w górę. Mówię, Grecja nie, Bałkany nic nie pasuje.
No.
Dopiero na końcu mówię, no może ta Słowenia, może Szeszko na lewej stronie, to co ty mówiłeś, nie?
Okej, no to to w takim razie z mojej winy taki układ. Sugerowałem się tym, co zostało przedstawione w portalach podsumowujących, no ale niezależnie kwestia ataku, nie?
Kurde bele. Słuchajcie, dajcie znać, co sądzicie o tych jedenastkach.
No ale ten Mitrowicz jest dobrze tam, nie?
I ile punktów wam się...
Mitrowicz jest zawsze na...
No tak, no Mitro tak. Mitro też myli, bo Mitro kosztował ponad pięćdziesiąt milionów euro, więc...
Ja też właśnie, no kurczę.
No ale nie, on tak ma, rzeczywiście on tą wartość ma właśnie w okolicach tej jakby połowy kwoty transferowej.
Widzimy się już jutro, prawdopodobnie przy okazji kolejnego materiału merytorycznego.
Zostawcie łapy w górę, dziękujemy za oglądanie.
Siema.